Najważniejsza jest świadomość własnego ciała, relacja z własnym ciałem, obserwacja własnego ciała. To jest kluczowe. 100 kalorii z pączka, 100 kalorii z buraka, no to jest zupełnie co innego, bo my jesteśmy insuliną, kortyzolem, leptyną, greliną, my jesteśmy hormonami, stanami zapalnymi, ile godzin śpimy, to wpływa na nasze zdrowie, czy ja będę tył, czy nie. A mózg jest przebodźcowany, krótko mówiąc, czyli lepiej się położyć na łące i popatrzeć na niebo, jak chmury płyną przez pół godziny, człowiek jest w stanie coś wymyśleć sensownego wtedy. A co powoduje wzrost testosteronu w jądrach? Aktywność fizyczna, duże grupy mięśni, jak sobie przysiady robi czterogłowy, jak pracuje, aktywność fizyczna co drugi dzień. A to też obniża poziom kortyzolu przy okazji. W 1974 roku było 170 dodatków do żywności, FDA zatwierdziła na świecie 172 dodatki do żywności. Okej, a teraz jest ponad 10 tysięcy. No to co my jemy?
A to nie jest temat tabu u ciebie, to znaczy, że ty mówisz też o tym otwarcie.
No raczej.
Doktor Tadeusz Oleszczuk, witaj, dzień dobry.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dzień dobry.
Powiem ci, że jak po raz pierwszy trafiłem w ogóle na pewną twoją rozmowę jakiś czas temu, to pomyślałem sobie, że człowiek, który tytułuje się doktorem nauk medycznych, ma odwagę do tego, żeby porzucić utarte ścieżki systemu medycznego i podążać własną praktyką, własnym doświadczeniem, własną wizją i no tak naprawdę zastanawiam się, co skłoniło cię do tego, że zacząłeś szukać głębiej niż to, co zaoferowały ci studia medyczne.
Nie pasowało mi to, co się dzieje. Zrozumiałem, że leczę objawy, tłumię objawy. Cały czas robiąc te studia i potem pracując, widziałem, że mi się to wszystko nie zgadza. Na studiach już słyszałem, że nie wiemy, dlaczego to jest, albo przyczyna wieloczynnikowa i mnie to zawsze irytowało. Mówię, że musi być jakaś przyczyna. A potem robiąc specjalizację, dochodziłem zawsze do pewnego momentu, nawet na egzaminach, że dalej nie wiedzieliśmy, dlaczego to jest. Wtedy była modna immunologia. A potem już na szkoleniach i tak już jak była ta specjalizacja, jak pracowałem, to widziałem, że skupiamy się tylko na jak najlepszym rozpoznaniu i dobrze, jak najskuteczniejszym leczeniu i bardzo dobrze. No ale ja bym się chciał skupić na przyczynach. I chcąc być skutecznym, zawsze może jako dziecko też czułem, że natura jest najmądrzejsza. Ona sobie i tak poradzi, nawet jak ludzkości nie będzie, to przecież natura potrafi odbudować sobie miasta i za chwilę tu będzie co innego. Czyli jeśli my ingerujemy naszym sposobem na objawy, to nie wyleczymy przyczyn. No i zacząłem szukać.